Jakie robisz zdjęcia?
Zdjęcia przy szybie, żeby było odbicie tego, co widzę z lewej i prawej strony. Tak staram się.
A daj na szeroki kąt. A masz szeroki kąt.
Mam. Spróbuję tak, żeby zasłonić tutaj tą szybę, odbicie. O, i teraz mam taki bin. Teraz się zastanawiasz, czy ta część jest dalej budynkiem, czy nie.
Super.
Cykniemy fotę. A jakbym zrobił jeszcze tak, o, to będę widział kąt budynku. I teraz wygląda, jakby wszystko było takie trochę zakrzywione.
Tylko trochę dużo podłogi masz, wiesz? Mało sufit. Wejdź do góry trochę, jeszcze podnieś telefon. Nie, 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 obróć go. Nie tak, w górę, w górę. Obróć jeszcze. Widzisz, bo... O, czekaj, jak ludzie idą. Fajnie się pewnie odbiją. O, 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 widzisz? Tylko za dużo masz podłogi. A spróbuj w drugą stronę, bo tu masz ciekawsze budynki. Odwróć się. Dawaj, dawaj do szybki. I zobacz, co tu będzie. I do góry. Mocno do góry. Jeszcze, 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 jeszcze. No, o, o, widzisz? Popatrz, jakie super. Z tej strony są ciekawsze troszkę budynki. Co nie?
Mhm.
O, i dawaj. Cyk.
Ci ludzie zeszli, nie?
No.
No czekaj, jeszcze może co. O.
I możemy się tak bawić fajnie z odbiciami.